Park Kiloński w Gdyni to jedno z ulubionych miejsc spacerów mieszkańców Gdyni, Chylonii. Niestety okazało się, że dokarmianie ptaków, mimo takich zakazów, jakie widać tutaj na poręczach, sprawiło, że właśnie szczury zagnieździły się tutaj na dobre, a my sprawdzimy, w jaki sposób ta walka ze szczurami w takim mieście jak Gdynia się odbywa.
Szczury są na brzegach rzeki. Proszę zobaczyć tamte otwory w betonach i w ziemi pełno jest dziur po szczurach.
Jak poznać, że tutaj gdzieś bytował szczur, że można go spotkać?
No ja już mam doświadczenie z tego, że już wiem, w którym miejscu szczur bytuje i gdzie on żyje, dlatego ja będę tam wkładał truciznę głęboko w te dziury. No i kilka razy trzeba będzie powtórzyć tą akcję.
Czyli powiedzmy teraz, jak to będzie rozkładane?
Teraz będziemy po 3-4 kostki wkładane głęboko do otworów i zostawiamy to na jakieś 5-6 dni.
Czyli działamy.
Działamy, tak.
To w wielu miejscach trzeba rozkładać?
Do każdego otworu wkładam. O, i wkładam to głęboko, żeby jakieś inne zwierzę tego nie wzięło.
One mają jakiś smak, zapach, który je...
Te kostki są szalenie gorzkie. Jest nasączone goryczą, dlatego inne zwierzęta tego nie powinny brać.
A szczury to lubią?
Szczur prawdopodobnie nie wyczuwa smaków. Widzę po tych otworach, że są naprawdę pokaźnych rozmiarów.
A jak głębokie otwory właśnie tutaj takie, nie wiem, czy to są nory?
Oj, proszę panią, to są dobrzy budowniczowie, bo oni sobie tak hodują, żeby ich woda nie zalała w razie czego. One sobie gdzieś tam daleko robią gniazda i tam się bytują.
Bo tu widzę od dłuższego czasu szczury w tym się utrzymują, mają gniazda i po prostu ludzie dokarmiają, tablice zrywają. Tam jest karmik dla ptaszków. Konradek, mój wnuczek, z dziadkiem chodzi karmić tam. On mówi, że tu nie wolno, tam nie wolno, tu nie wolno karmić, nie?
No właśnie, gdzie można ptaszki karmić, powiedz?
Gdzie można?
Tam.
Tak.
A tutaj?
Tu nie.
Dziadek nie pozwala?
Nie.
Dlaczego?
Jest tu zakaz.
Duży to jest problem ze szczurami w miastach?
No jest problem. Jest to nie tylko w Gdyni, jest w całej Polsce problem ze szczurami.
Bo pan się długo tym zajmuje.
No już ponad 20 lat. Tu ja zrobię swoje, ale one za jakiś czas mogą wrócić tu. Szczur jest bardzo mądrym zwierzęciem i bo jak zawsze jeden padnie, to drugi już trucizny nie bierze.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Czyli tak naprawdę to też od nas zależy. Jeśli przestaniemy te szczury dokarmiać, to być może one faktycznie znikną z okolic naszych domów. Dla magazynu Polska Anna Gonia, Polsat News, Gdynia.
Podobny problem jest w Poznaniu na terenie Starego Zoo, o czym wszyscy poznaniacy doskonale wiedzą. Na tym kończymy dzisiejsze wydanie magazynu Polska.